Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy pyszne lody domowym sposobem, a zapewniam Wam, smakują jak te najlepsze ze sklepu. Do lodów będziemy potrzebować sześćdziesiąt deko truskawek umytych i obranych z szypułek, sto gram cukru, jedną puszkę czternaście uncji, to jest trzysta dziewięćdziesiąt gram mleka skondensowanego, słodzonego, sześćset gram śmietany kremówki, pięćdziesiąt gram bezy. Bezę można zrobić samemu, tak jak ja zrobiłem z półtora białka, ale można również użyć taką ze sklepu lub z cukierni. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to przygotujemy y, truskawki z cukrem. Do tego celu rozgrzejmy patelnię. Cukier na patelnię, żeby nam się rozpuścił. To znaczy zrobimy taki lekki karmel. Truskawki musimy przygotować, przekroić każdą na pół. W tym momencie możemy dolać truskawki, żeby nam się cukier nie spalił. Truskawki smażymy pięć minut, nie dłużej, ponieważ stracimy smak. Ok, truskawki są gotowe, teraz musimy je przetrzeć przez sito.
Ok, gotowe. Odstawimy do całkowitego wystudzenia. Teraz postaramy się ubić sześćset mililitrów śmietanki kremówki do soft peak. To znaczy, żeby nie była ani za rzadka, ani za gęsta. Ja do tego celu używam trzepaczki, ponieważ mikser y, może przeholować i śmietana za bardzo się ubije, już nie będzie tak, jak powinna. Tu właśnie widać ten soft peak, to znaczy miękki czubek, żeby ta śmietana nie stała, tylko żeby po podniesieniu trzepaczki opadała. Nie zapomnijmy o wanilii, bez tego ani rusz. Aha, już się wpraszają na lody. Ja wam dam lody. Halo? Dodajmy teraz skondensowane mleko, tylko dokonajmy dobrego wyboru i kupmy mleko o dobrej jakości.
Teraz odkładamy trzepaczkę i wymieszajmy to szpatułką. Delikatnie, żeby nie zniszczyć tego napowietrzenia w śmietanie. Jak śmietana połączyła się z mlekiem skondensowanym, dołóżmy teraz połowę pokruszonej bezy i wymieszajmy. Przelejemy teraz wszystko do przygotowanej formy. Dodajmy połowę truskawkowego musu. Resztę pokruszonej bezy. Delikatnie przemieszamy to, ale nie tak bardzo, żeby nie połączyć zupełnie musu truskawkowego ze śmietaną, bo wtedy będziemy mieli lody tylko truskawkowe. Dodajmy resztę musu. Delikatnie wmieszajmy mus w lody.
Gotowe. Do zamrażarki na cztery godziny. Lody wróciły z zamrażarki po trzech godzinach, bo już nie mogę dłużej czekać. Mógłbym to podtrzymać więcej, byłyby bardziej zmrożone, ale ja lubię takie trochę ocie-, ociekające. Nałóżmy rodzinie i znajomym po gałce. Zapraszamy. Lody idealne, przepyszne, polecam. Każdemu się udadzą. Absolutnie sto procent lody. Zachęcam do spróbowania. Damy tu dwie gałeczki dla kucharza. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na następny film. Bye bye!